Serwus Moliki. Dzisiaj odwiedziłam, zobaczcie kogo, to jest pani Barbara Supeł. I pani BasiaSupeł jest autorką wielu książek, które na pewno znacie, szczególnie pewnie Stasia Pętelkę i Jadzię Pętelkę. To są takie dwie serie dla dzieciaków, ale również, poza tym Stasiem, o którym wam powiedziałam, na przykład wiele książeczek z krótkimi bajkami, na przykład pięciominutowymi, ale są też dziesięciominutowe, prawda?
Są, tak, tak, tylko właśnie gdzieś zniknęły w szafie.
<laughs> Nie szkodzi, pokażemy również dziesięciominutowe. To są bajki o zwierzętach.
To jest zbiór właśnie tych pięciominutowych.
Właśnie. A tutaj są takie krótkie bajeczki, które pomagają nam w nauce czytania samodzielnego.
Tak, tak. To jest tak, seria Już czytam.
Proszę coś pokazać.
Jak sama nazwa wskazuje, <laughs> pomagają w nauce czytania.
Tak, seria Już czytam.
Tak, tak.
Zobaczcie, jak pięknie. Każda bajka inna, przez kogoś innego ilustrowana, ślicznie wyglądają.
Mhm.
A tutaj jeszcze mamy takie nowości, prawda?
Tak, tak, tak. To na Dzień Dziadka i Babci było wydane.
Dziadek i babcia. Tak, zobaczcie, jakie śliczne książeczki. Ale również spotyka się Pani z dziećmi. Na targach książki była Pani chyba ostatnio, prawda?
Byłam, tak, w Krakowie, tak, tak, tak. I zdarza mi się też na, na takie spotkania autorskie jeździć, ale jeszcze nie mam dużego doświadczenia, ale, ale było kilka takich spotkań.
No to może dzisiaj jeszcze więcej Pani nabierze, bo z, y, wprawimy Panią w pytania, które mogą zadawać dzieci na takich spotkaniach, ale też nam coś Pani pewnie zdradzi, co tam czasami dzieci pytają.
Tak jest.
No to co? Jesteście ciekawi, jak Pani Basia będzie nam odpowiadać na pytania? Ja bardzo. <laughs> No to bądźcie z nami. Czy Pani woli mole?
A wolę.
Proszę nam zdradzić, jaką magiczną moc chciałaby Pani posiadać?
Mhm. Jako dziecko zawsze marzyłam, żeby być niewidzialna. Tak mi się to wydawało bardzo kusząca taka perspektywa, że mogę psocić i nikt mnie na tym nie przyłapie i w ogóle mogę robić jakieś dziwne rzeczy, których normalnie bym nie mogła zrobić. To jest... No myślę, że tak, że, że być niewidzialnym to jest.
Czyli w dzieciństwie marzyła Pani o tym, ale teraz też myśli Pani, żeby się przydało.
Też myślę, że tak. Myślę, że, że czasem bym coś spsociła. <laughs> Tak, tak żeby właśnie nie, nie zostać przyłapaną.
Proszę zdradzić, kim chciała Pani być w dorosłym życiu.
Mhm. Chyba nie miałam śmiałości, żeby myśleć, że będę pisać książki, ale myślę, że gdzieś tam z tyłu głowy to miałam. I tak nawet, no bardzo dużo pisałam jako dziecko, więc, więc myślę, że to było takie, takie marzenie, którego nie ośmielałam się wypowiedzieć na głos.
Mhm.
<laughs> Więc marzenia się spełniają.
Marzenia się spełnia. Słuchajcie, czyli te moliki, które już teraz lubią pisać i dużo piszą i czytają, zobaczcie, warto jednak to robić, bo być może będziecie pisać kiedyś książki.
Warto próbować, tak.
<laughs> Jaką lubi Pani pogodę?
Słońce. Ale to nawet nie chodzi o to, żeby było ciepło, tylko żeby było światło. Bardzo lubię, jak jest dużo światła.
Mhm.
I zawsze w tych takich zimowych, jesiennych miesiącach to tak trochę spada mi energia, więc myślę, że mam w środku taką baterię słoneczną po prostu, którą muszę naładować latem.
Mhm. A gdzie była Pani najdalej?
Najdalej byłam w Szkocji. No tak, ostatnio. I to była moja jedyna, jedyna podróż samolotem. Także wielka przygoda ostatnio.
A jak leciało się samolotem? Podobało się Pani?
Tak, tak, tak. Nawet y, miałam moment, że się trochę bałam, jak były takie tam przy lądowaniu takie wstrząsy, ale przełamałam ten strach i było super. <laughs>
Czyli warto być odważnym, bo można spo- mo- mogą spotkać człowieka.
Można spróbować nowych rzeczy, tak.
Tak, ciekawe rzeczy. Jakim kolorem kredki narysuje Pani chmury?
Myślę, że różowym, bo bardzo lubię takie mm, światło przy zachodzącego słońca i właśnie jak, jak wtedy chmury zmieniają kolory na takie ciekawe.
Mhm.
Takie różowe, tak, lub tak, tak, tak.
Różowe obłoczki.
Albo ewentualnie pomarańczowe też, takie jak są takie.
Mhm.
Super to wygląda.
Czy pisze Pani pamiętnik?
Teraz nie, ale kiedyś pisałam bardzo dużo.
Mhm.
Yy, tak, tak, w okresie takim nastoletnim to po prostu produkowałam tego, taka makulatura, to tomy po prostu pamiętników. I potem miałam taki moment, że tak mi trochę było wstyd, że może to nie, nie były takie fajne i wszystko zniszczyłam. A teraz trochę żałuję, bo bym chętnie teraz zajrzała, jak to, jak to było kiedyś, no. <laughs>
I znowu można wrócić wtedy, w, tak troszkę taka podróż w czasie, prawda? Co się wtedy myślało?
No tak, tak. Nawet jeśli się nie myślało do końca mądrych rzeczy, to też jest jednak pouczające, tak?
Mhm. No właśnie.
Że się człowiek zmienia, albo, albo właśnie można też na to tak spojrzeć, że no, dzieci niedługo wejdą w ten wiek <laughs> I, i jakby z większą wyrozumiłością wtedy do nich podejść, tak.
Prawda? Czyli warto pisać pamiętnik i go później nie niszczyć.
Tak, tak, absolutnie. Nie niszczcie pamiętników, nawet jeśli piszecie dziwne rzeczy.
Czy lubi Pani się trzymać?
Lubię. Mam taki, tak, taką tendencję, żeby się trzymać bardzo mocno i kurczowo swoich różnych y, planów.
Mhm.
To nie zawsze jest dobre. Czasem trzeba jednak odpuścić, tak jak, jak koala.
No właśnie.
No.
No to proszę powiedzieć, czy lubi się Pani dzielić?
Myślę, że nie mam z tym większego problemu, tak? Jeśli y, chodzi o te, o te książki y, Rachel Bright, to chyba naj, najbliżej mi do, y, do myszy. Tak myślę, że tak, że to jest moja pokrewna dusza.
Czyli odpo- właśnie, chciałaby Pani być lwem?
Tak, tak, zdecydowanie. Mam takie poczucie, że jestem właśnie czasem taką myszką, która by chciała tak zaryczeć jak lew i <laughs> pokazać swoją y, groźną stronę. Znaczy nie, nawet nie groźną, tylko jakby gdzieś się przebić i zostać zauważoną.
Mhm.
Tak, to myślę, że to jest, <laughs> to jest dlatego taka jakaś moja pokrewna dusza, jeśli chodzi o te książki.
Mhm.
Myszka jest super.
Co lubi Pani jeść?
Właśnie tutaj chyba trochę będzie wstyd się przyznać, ale lubię jeść takie niezdrowe rzeczy. Lubię jeść frytki.
Czemu niezdrowo? A jak się samemu zrobi?
No, jednak myślę, że to nie jest z kanonu naj- najzdrowszych posiłków na świecie. <laughs>
Ale czasami uszczęśliwia, prawda?
Tak, uszczęśliwia, tak. Ja właśnie się czuję bardzo szczęśliwa, jak jem frytki.
<laughs> A no to na odwrót, czego nie chciałaby Pani nigdy spróbować?
Karaluch.
To w ogóle można zjeść karalucha?
No nie wiem.
<laughs> Chociaż,
<laughs> Wydaje mi się to niesmaczne. No, więc tak nie chciałabym.
chociaż ludzie różne rzeczy wymyślają. <laughs> E, czy było coś, czego bała się pani jako dziecko?
Bałam się cieni w ciemności. Jak było zgaszone światło w pokoju, to różne przedmioty przybierały różne dziwne kształty, a ponieważ ja miałam dosyć bujną wyobraźnię, to natychmiast jakby one ożywały gdzieś w mojej głowie i nabierały jeszcze dziwniejszych kształtów i tak, i to było dosyć przerażające.
Mhm.
Wolałam jednak mieć zawsze takie jakoś, jakieś małe światełko zapalone. Zresztą moje dzieci tak samo mają, że tak całkiem w ciemności to nie zasną.
Mhm. A teraz został pani ten strach jeszcze y, przed ciemnością, czy przezwyciężyła go pani?
Hmm. Chyba, chyba już jest lepiej, tak. Chociaż no, myślę, że zależy gdzie pewnie. W domu już się czuję bezpiecznie, ale jakbym gdzieś miała iść jakimś takim wąskim, ciemnym korytarzem i bym słyszała jakieś dźwięki podejrzane, <laughs> to myślę, że byłoby dosyć.
Mhm. No tak, no bo nadal ma pani bujną wyobraźnię, prawda?
No nadal właśnie, to się nie zmieniło. <laughs>
Właśnie, dlatego płata figle czasami.
Czasem tak, czasem, czasem właśnie dosyć łatwo dopisuję różne scenariusze. <laughs>
Czy ma pani gdzieś w mieszkaniu drzwi do magicznego świata?
Mam taką szafę w sypialni, yy, która jak się ją otworzy, to tam jest yy, duży chaos. <laughs> I tak ja zawsze mówię, że to jest Narnia, ale mąż twierdzi, że mówię tak dlatego, że po prostu jest tam bałagan i nie chce się przyznać, że to, to jest po prostu bałagan, który <laughs> trzeba posprzątać. Więc właśnie myślę, że tak, że to, to wszystko chodzi o to właśnie.
Może brakuje mu tyle wyobraźni, co pani.
<laughs>
Jaka była najbardziej szalona rzecz w pani życiu?
Właśnie jak oglądałam poprzedni wywiad, to tam pani Ryryk wspomniała, że jej szaloną rzeczą, którą zrobiła, było wzięcie ślubu. I tak sobie myślę, że, że w moim przypadku chyba, chyba też. Tak, założenie rodziny to jest w dzisiejszych czasach dość szalony pomysł. <laughs> No, ale tak.
Prawda?
I to szaleństwo trwa i jest w ogóle super. <laughs>
No, czyli nie ma pani jak nawet o tym zapomnieć, bo to cały czas trwa.
Tak, to jest szaleństwo, które się nie kończy. <laughs> Mhm.
Jakie jest pani marzenie?
Wspomniałaś o domku w Bieszczadach, jak rozmawiałyśmy jeszcze poza kadrem. I ja chyba też marzę o domku w Bieszczadach. Znaczy może nawet niekoniecznie w Bieszczadach, ale jakimś takim miejscu w przyrodzie właśnie, takim własnym kawałku zieleni.
Mhm.
Tak, bo ponieważ mieszkamy w Warszawie na Bródnie, to nie, no, nie mamy takiego swojego kąta, no nie mamy nawet balkonu.
Mhm.
A tak właśnie można by było na jakąś działeczkę sobie pojechać, tak bardzo mi się marzy to.
Mhm. No to trzymamy kciuki za spełnienie tego marzenia.
Mm.
Czy woli pani supełki czy pętelki?
Oj, tutaj miałabym problem. Myślę, że... Myślę, że lubię supełki splątane z pętelkami.
<laughs> No pra- prawda? Nie, nigdy ich za wiele.
Niekoniecznie trzeba to rozdzielać w ogóle.
Właśnie. Proszę podzielić się z nami najciekawszą anegdotą ze spotkania z dziećmi.
Bardzo mnie rozbawiła y, sytuacja taka, kiedy dzieciaki miały za zadanie narysować, mieliśmy przygotowane takie kolorowanki, y, gdzie był StaśPętelka z y, takimi, jakby z lornetką, tak?
Mhm.
Wielkie takie okulary lornetki i dzieci miały w tych okularach narysować swój widok z okna, jakieś coś sobie chciały opowiedzieć Stasiowi, bo tam też jest w książce taka scena, że właśnie Staś patrzy przez lornetkę, y, przez okno wygląda, tak?
Mhm. Mhm.
Więc chłopiec rysował taki bardzo skupiony, tak widać było, że tam jest jakiś pomysł w tym i ja tak podchodzę i mówię, ale narysowałeś pięknego żuka. On z taką w ogóle takim oburzeniem, to nie żuk, to blok z balkonami. W ogóle. <laughs> Takie, no, więc jakby moje skojarzenie, że, że to był robak, prawda? A to była jakaś część w ogóle architektury.
No proszę.
No więc jakby bawi mnie to bardzo, jak dzieci są takie w ogóle odejdź, co ty wiesz o życiu? Jesteś dorosła w ogóle, nie znasz się.
Prawda? Ale to pięknie pokazuje przykład małego księcia. Prawda? I, i kapelusz.
Tak, tak, właśnie tak. Ja, ja uwielbiam takie, takie momenty, kiedy właśnie ja, ja coś tutaj wkraczam z jakimś swoim konceptem, prawda, a dziecko w ogóle gasi mnie.
No właśnie, jak można, moliki kochane, pomylić żuka z blokiem z balkonami?
No nie wiem właśnie. Strasznie mi wstyd. No, dzieciaki, to co jest najfajniejsze moim zdaniem w takich spotkaniach, to że dzieci często podnoszą rękę po to, żeby dojść do głosu.
Tak, a później się mieszają.
<laughs> Tak. Tak, i, i że to jest w ogóle, tak, że to jest takie piękne, że one tak naprawdę nie są do końca zainteresowane tym, co ja tam chcę im przekazać, tylko chcą mi coś koniecznie powiedzieć. I to jest właśnie, no, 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 tak, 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 tak.
Pochwalić się czymś, być zauważone, prawda?
Chłopiec mówił, zaczął opowiadać o prezentach, jakie dostał od Mikołaja.
Czego możemy nauczyć się od dzieci?
Właśnie tego myślę, o czym przed chwilą rozmawiałyśmy, że to takiej mm, otwartej głowy, myślę.
Tego innego spojrzenia.
Tak, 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 że bardziej kreatywnego spojrzenia na świat, bo myślę, że dorośli już mają pewne takie swoje schematy, jakby wpisują tylko w nie rzeczywistość, tak?
Mhm.
A dzieciaki jednak patrzą takim świeżym okiem i czasami potrafią zupełnie coś nowego odkryć w rzeczach, które my mamy już takie opatrzone i w zasadzie nam się wydają nieciekawe zupełnie, a właśnie, to, to jest...
Mhm. Czyli tacy nauczyciele życia w sumie. My ich uczymy, oni nas.
Tak, ja myślę w ogóle tak, tak. Ja myślę, że dzieci nawet więcej wiedzą o życiu niż dorośli, że dorośli już po prostu się tak...
Znudzeni.
Tak, są już tak. A dzieciaki jednak właśnie mają i emocje takie świeże i jakby nie boją, nie boją się ich okazywać.
Mhm.
No, to są no, takie, takie cechy dziecka, które myślę, trzeba pielęgnować w sobie.
Dzieci, bądźcie takie.
Zostańcie takie.
Czy pracuje Pani w domu, czy w jakimś specjalnym miejscu gdzieś poza domem?
Pracuję w domu i przyznam, że czasem jest to trudne, bo, bo widzę na przykład górę prania i ona mnie odciąga od moich zajęć. <laughs> No tak, więc y, pracuję w domu, ale, ale ma to też bardzo dobre strony swoje, bo to jest jednak takie moje miejsce i, i tak, i sobie tutaj mam kącik swój.
Mhm. A pokaże nam Pani?
Oczywiście zapraszam.
Ma pani jakiś swój zeszyt z pomysłami na historię?
Miałam taki zeszyt, w którym zapisywałam jeden pomysł, yy, taki bardziej rozbudowany, ale ostatecznie yy, gdzieś to yy, napisałam, nie wiem, z pięćdziesiąt stron miałam w ogóle już napisane, tak. I gdzieś to gdzieś tak jakoś się ro- rozeszło po kościach, <laughs> niestety. Ale to, to rzeczywiście była większa fabuła i musiałam wtedy trochę więcej tam sobie rozpisać.
Mhm.
A tak przeważnie raczej nie, raczej yy, na bieżąco tak sobie myślę.
Co pani wymyśli, to...
Tak, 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 od razu siadam i, i piszę.
I, i czyli rozumiem, że no ten pomysł nie został doprowadzony do końca, ale każda taka książka, którą jak sobie pani jakiś pomysł wpadnie do głowy, to doprowadza pani już tę książkę do końca. Ma pani samozaparcie.
Myślę, że, że większość pomysłów jednak, jednak się udało zrealizować, ale no cały czas coś tam się nowego tli w głowie i <laughs> no tak, i to trzeba będzie przysiąść rzeczywiście. Myślę, że czasem trochę nie doceniam tego procesu myślenia właśnie, że tak jakby się myśli, że praca to jest tylko to, jak już tak stukam w klawiaturę, to znaczy, że pracuję, a właśnie czasem myślę, że zanim się, tak, zanim się pomysł zrealizuje, to trzeba jednak tak właśnie pozwolić mu gdzieś tam właśnie dojrzeć.
Mhm. Musi dojrzeć ten pomysł.
I, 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 i żeby to było wszystko domyślane już, tak, i dopiero wtedy siadać.
Mhm. Mhm.
Ja czasami za szybko siadam właśnie do komputera i potem brnę. <laughs> No. Tak. I wtedy się muszę zawinąć w koc i jeszcze pomyśleć trochę.
Rozumiem.
Wiem, wiem, że muszę wtedy przerwać i właśnie tak. Wtedy nie siedzę przy biurku, tylko gdzieś sobie leżę. Mąż się śmieje, że pracuję <laughs> na leżąco.
No tak. No ale myślenie, no to jest przecież praca.
No tak. No tak, ciężko.
Czy jest ktoś, komu daje pani do przeczytania książkę jako takiemu pierwszemu re- recenzentowi?
Przeważnie gnębię męża, <laughs> bo wprawdzie on się jakby nie zajmuje książkami zawodowo, ale jakby ma doświadczenie czytelnika, tak? I też czyta dzieciom, więc um, najbardziej mnie interesuje zawsze taka opinia, że on tak po prostu przeczyta i tylko powie, czy to jakby idzie do przodu, czy, czy tam jest jednak coś do poprawienia.
Mhm. Mhm.
I to są często takie bardzo intuicyjne jakieś, że mm, tutaj coś jakby ciężko, trzeba poprawić, tak? No i to jest bardzo cenna zawsze, zawsze uwaga.
Czyli słucha pani tych rad?
Tak, tak. I też, yy, też często czytam dzieciakom. Myślę, że czasem nawet mają dość po prostu, że to jest mama z komputera bajki czyta.
Mhm.
<laughs> Ale, ale rzeczywiście też jest cenna taka pierwsza reakcja dzieci na to, czy widzę, że są zainteresowane, czy, czy jednak zaczynają gdzieś tam zajmować się innymi rzeczami, to, to wtedy wiem, że muszę tutaj coś jednak poprawić.
Mhm. Mhm. Czy woli pani wymyślać historię, czy je tłumaczyć?
Hmm. Jedno i drugie lubię, myślę sobie. Tłumaczenie przynajmniej takich wierszowanych tekstów to jest trochę dla mnie tak, takie rozwiązywanie sudoku. <laughs> Tak po prostu kombinuję, jak to zrobić, żeby to jedno do drugiego pasowało, żeby pasowało do ilustracji, żeby się jakby zmieściło nawet technicznie czysto, tak?
Mhm. Mhm.
Yy, więc to jest taka, yy, też takie dla mnie wyzwanie fajne. Yy, a myślę, że wymyślanie jest jakieś dla mnie chyba większym wyzwaniem z kolei, bo no właśnie jak, jak od zera, tak, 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 dokładnie, więc ja często potrzebuję jakiegoś takiego motywu, od którego się mogę odbić, żeby, żeby gdzieś tam historia popłynęła sobie.
Wszystko tak od nowa, taka biała karta. Mhm.
I, no.
Więc tak, to jest chyba jednak mimo wszystko trudniejsze.
Czyli to jest trudniejsze, ale lubi pani porównywalnie.
Tak, tam to jest taki bardziej yy, odpoczynek. <laughs> Jak, jak to tłumaczenie to jest taki właśnie relaks, <laughs> jak rozwiązywanie krzyżówek. No.
Czy popełnia pani błędy ortograficzne?
Mm. Tak, całą masę, najbardziej interpunkcyjne. W ogóle myślę sobie, że ja język polski to tak y, traktuję bardzo intuicyjnie i w ogóle nie znam żadnych zasad, w ogóle kompletnie. Nie wiem, czy się w ogóle wypada przyznawać do tego. <laughs> Jakoś tak...
Na szczęście mamy korektorów, redaktorów.
No właśnie, doceniam bardzo dlatego pracę korektorów i redaktorów. Tak, myślę, że tak, du- duża część sukcesu książek to jest ich zasługa. <laughs> Tak, a no robię mnóstwo błędów interpunkcyjnych, chociaż z drugiej strony jak na to, że nie znam żadnych zasad, to może nie jest tak źle. <laughs> Jednak.
Myślę, że nie.
No. Jakbyście znaleźli jakąś, jakiś błąd w mojej książce, to napiszcie do mnie, to <laughs> się poprawi. Była te, był taki straszny błąd w Koali.
Koali, wiem, chodź.
Tak, tak.
Mhm.
I to ja go zrobiłam i nikt te, tego nie zauważył w ogóle, a tyle osób czytało tę książkę y, przed wydrukiem i w ogóle już po nawet.
Mamy, mamy tę część.
Dopiero chyba pani prezes y, Zielonej Sowy zwróciła na to uwagę. I to było straszne. Tak, i potem były wydrukowane takie małe na, naklejki z chodź, żeby zaklejać po prostu ten błąd.
Tak?
<laughs> Tak.
Nie mamy tego. Mamy zwykłe chodź.
To, to, to muszę, muszę dosłać w takim razie. Tak.
Wyzwanie na pożegnanie.
Mm.
Chce pani e, jakąś zrobić śmieszną minę, czy może połamać sobie język?
Znam dużo śmiesznych min i robię naprawdę mnóstwo dziwnych rzeczy z twarzą, <laughs> ale trochę się boję, że to potem będzie gdzieś latało po internecie jak jakiś gif. <laughs> Więc, <laughs> więc może taki łamaniec językowy będzie lepszym, lepszym rozwiązaniem.
Dlaczego? No to, to proszę powiedzieć wyrewolwerowany rewolwer.
Mhm. Wyrewolwerowany rewolwer.
Świetnie! <laughs> To mam jeszcze jedno zadanie. Proszę rozplątać supełek.
O. <laughs> Wow. <laughs> Dobra. Jest okej. O rety, to nie jest takie proste. Trzeba było przynieść y, lampki choinkowe. <laughs> Myślę, że to...
Albo y, słuchawki.
Tak, też, tak, tak. O, dobra.
No brawo! W rozsupływaniu supełków jest pani świetna.
Jest, super. No, dziękuję.
<laughs> Dziękuję. Wąż dziękuję.
A jaką pani książkę lubi najbardziej?
Ale taką swoją, czy taką, co czytałam?
Taką swoją.
Swoją. Wiesz co, chyba wszystkie lubię. Wszystkie lubię tak samo, mi się wydaje. Ale jeśli chodzi o serię, to StaśPętelka jest yy, taki, chyba mój taki jednak ulubiony.
Znasz jakiegoś Stasia i Jadzię?
No jednego znam, Stasia. To jest mój syn. Słuchaj, ma osiem lat.
A znam y, też Jagnę, bo moja córka się nazywa Jag- Jagna, ale Jadzię też znam. Jest trochę starsza od Jagienki mojej i nazywa się właśnie Jadzia.
Jaki pani lubi kotki?
Lubię kotki, miałam nawet kiedyś kotka. Nazywał się Kisiel, wiesz, bo się tak przelewał przez ręce, jak się go głaskało. No, był taki szary, srebrny, bardzo ładny. Bardzo go lubiłam. A teraz mam pieska.
Jak piesek ma na imię?
Piesek nazywa się Nana, tak jak piesek z y, y, Piotrusia Pana. Nie wiem, czy znasz taką bajkę. Znasz Piotrusia?
No nie oglądaliśmy takiej.
To trzeba nadrobić.
Ale mamy wszystkie bajki.
Wszystkie na świecie?
Tak.
Czad, ekstra. To będziesz musiał się wymienić z, mo- z moimi dziećmi, one też bardzo lubią bajki, wiesz?
Tak.
No.
A ja lubię bajki o kotkach.
O kotkach.
Tak.
Moja córka lubi bajki o pieskach. Psi Patrol bardzo lubi na przykład oglądać.
My lubimy bajki Patrol.
No, wiadomo.
Chciałam pani bardzo podziękować za spotkanie, za ciekawe odpowiedzi. A Was, kochane moliki, oczywiście zachęcić do tego, żebyście czytali książki pani Basi i spotykali się z nią na spotkaniach autorskich i zadawali ciekawe pytania i rysowali piękne rysunki.
Tak jest. Żuki i bloki z balkonami.
<laughs> Wszystko jest mi-, mi-, mile widziane, prawda?
Tak jest.
<laughs> Dziękujemy. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Cześć!